Paweł Łęczuk, Delta wsteczna. Tramwaje stare i hałaśliwe. Nieprzychylne wózkom dziecięcym, o inwalidach nie wspomnę. Nawet o kulach strach wsiadać. Po co ma gapić się w boczne lusterka? Lepiej szarpać. Spieszmy się, spieszmy. Dużo tu poduszkowców. Sporo ławników z jamniczkami, jorkami i ratlerkami bez smyczy. Weselny klimat i tłusty bit pytań o mój ożenek. Osiedle Piaski. Pamiętam surowość i pustkę pierwszych dni po przyjeździe w 86. Kałuże i błoto pomiędzy płytami z betonu. Teraz także odczuwam pustkę, szczególnie w przeddzień imienin i wizyty siostry z rodziną. Elka mówi, że jutro święto. Nie wiesz jakie? Jutro? Żadne święto. Piotra i Pawła po prostu. Siostra jednak ma rację. Mniejsza o imieniny. W Radęcinie jest kościół pod wezwaniem świętych Piotra i Pawła. Tam przecież się wychowała. Zatem był odpust w ten dzień. Zatem były kolorowe jarmarki. Zatem święto. Krwotok z nosa. Na szczęście nie tak obfity jak przed ślubem brata. Wtedy ze strachu i z bezsilności jechaliśmy na ostry dyżur po tamponadę. Kompot z czereśni przez całą noc. I jeden taniec tylko w czerwonej marynarce.